Cześć, witajcie. W tym filmiku pokażę wam, jak zrobić z trzech skrzyń, które mają łącznie osiemdziesiąt jeden slotów. Te dwie mają pięćdziesiąt cztery, a ta ma dwadzieścia siedem. Skrzynię, która ma aż sto siedemnaście slotów, jest połączona, czyli oszczędzamy jedną kratkę. Przez ten bardzo łatwy bug dostajemy aż trzydzieści sześć slotów za darmo. Czyli trzydzieści sześć miejsc dla naszych itemków. Na początek rozwalimy sobie tą. I tak, będziemy potrzebować wiadro i wodę. Możemy sobie stworzyć takie źródło nieskończonej wody. Pobieramy wodę, wylewamy koło tych dwóch skrzyń i kładziemy naszą trzecią skrzynię tutaj. Teraz jak widzicie, skrzynie się złączyły. I cała skrzynia ma teraz sto siedemnaście slotów. Tu jest pierwsza część skrzyni, tu jest druga się zaczyna i tu trzecia. Teraz wam jeszcze pokażę, co zro-, co można zrobić, żeby wyglądało to bardziej estetycznie. Można na przykład to zakopać w podłogę. System łączenia tych skrzyń jest identyczny jak w przypadku powierzchni. Jak widzicie, stworzyła nam się duża skrzynia z sto siedemnastoma slotami. Inną metodą jest jeszcze, mm, na przykład możemy postawić skrzynię odwrotnie, czyli zrobimy to sobie nie koło ściany, bo nie wyjdzie. O tak zrobimy. Na przykład teraz jakbyśmy tu mieli ścianę. Aha, no to takie sprytne się zamienia. No dobra, w sumie... O, na przykład możemy coś w tym stylu zrobić, że będziemy mieli taką podłużną jakby skrzynię. Jest dużo wariantów, możecie sami sobie wymyślać różne nowe. Ja wam tylko chciałem wytłumaczyć, jak to zrobić. Jest, ten trik jest powszechnie znany, lecz początkowi gracze mogą o nim nie wiedzieć i dlatego właśnie nakręciłem ten filmik. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmików produkcji Minecraft Polska.